Dzień dobry, drogie strzelce. Witam Was serdecznie w czytaniu na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To czytanie przeznaczone jest oczywiście dla strzelców zodiakalnych, ale oczywiście nie tylko. Zapraszam również ascendentalne, księżycowe strzelce, a również osoby, które mają po prostu mocno osadzony ten znak, powiedzmy innymi planetami. Moi kochani, bierzemy się do tasowania, to znaczy karty są przetasowane, ale jeszcze kilka ruchów, tak? Zróbmy sobie taki rozkład jak co miesiąc, ten miesięczny, i do tego dobierzemy sobie jednego aniołka. Zachęcam Was bardzo i dziękuję równocześnie za wszelkie Wasze lajki, komentarze, za, za Wasze subskrypcje. No i oczywiście, tak jak mówię, zachęcam też właśnie do, do tych subskrypcji, do odhaczania sobie tego szarego dzwoneczka, no i ogólnie do wspierania kanału, bo to fajnie wspomaga rozwój. Karta główna, moje drogie strzelce, no pięknie, dziesiątka pucharów, czyli szczęście, spełnienie na każdym polu, można powiedzieć, szczęśliwe wydarzenia. Rada, pustelnik, ostrzeżenie, zaraz sobie tu wezmę może troszkę na bok aniołki, zaraz je będziemy losować też. Wisielec, piątka pucharów, dwójka pucharów, wieża i paź buław. No i aniołka, moi kochani, jeszcze bierzemy. Aniołka. Wybierz nowy kierunek. Dobra. No to co, moi kochani, widać wszystko. Mam nadzieję, że karty są wszystkie w zasięgu waszego wzroku. No to zaczynamy. No więc, moi kochani, no tak jak powiedziałam już na wstępie, karta główna to dziesiątka pucharów, czyli karta, która mówi o takim spełnieniu właściwie na każdym polu, tak? I najpierw zaczniemy sobie od spraw zawodowych. No więc można powiedzieć, że takie właśnie spełnienie, jakieś szczęśliwe zdarzenia, wszystko to, co dobre w zasadzie, czyli ta, ta, ta sfera zawodowa powinna Wam przynieść taką właśnie energię w miesiącu marcu. Mamy tutaj co prawda jako radę kartę pustelnika, czyli pustelnik to jest, co nam radzi pustelnik, tak, aby gdzieś tam zagłębić się w siebie, aby sobie pewne sprawy przemyśleć, aby sobie poukładać być może, tak, żeby zrozumieć coś, bo często gdzieś tam w natłoku, powiedzmy, zdarzeń, które wokół nas się dzieją, my biegniemy od jednego do drugiego zdarzenia, z, jeden, z jednego na drugie, na drugi dzień gdzieś tam szybko wszystko się dzieje, nie mamy czasu na taki właśnie wgląd w siebie. Więc karty mówią, poszukaj odpowiedzi w sobie, porozmyślaj sobie, tak? Może troszeczkę się odsuń, tak? Być może nie musisz tak dużo w tym miesiącu robić, być może to nie jest taki miesiąc, kiedy będzie rzeczywiście bardzo dużo się dziać. Będziesz sobie nawet może mógł pozwolić na, na jakiś odpoczynek, na jakiś taki troszkę reset, tak? Bo tutaj mamy też wisielca, więc może będziesz potrzebować właśnie takiego. To nie chodzi o jakieś złe samopoczucie, tylko takie troszkę zatrzymanie, tak? Nie pędzimy tak bardzo do przodu, właśnie bardziej na spokojnie, możemy sobie przemyśleć, możemy sobie pewne rzeczy być może przeanalizować, poukładać w głowie. Karta anielska mówi o wybraniu nowego kierunku, więc być może jakieś rozmyślania właśnie w takiej tematyce, tak, że szukamy jakiegoś nowego kierunku działania dla siebie. Powiedziałabym tak, to nie jest ten moment, kiedy już powinieneś coś robić, bo trójka buław jest na negatywie, na ostrzeżeniu, czyli powiedziałabym, że jeszcze nie. Na razie sobie wszystko przygotuj, rozmyśl sobie, tak, żeby wszystko było takie, wiecie, w zgodzie też z naszym wnętrzem. Pustelnik podejmuje decyzję też samodzielnie, więc trzeba sobie tutaj wszystko jakby rozważyć, za i przeciw, zastanowić się i dopiero pewnie może w kwietniu przyjdzie ten moment, w marcu nie, nie podejmuj takich y, działań. Na razie sobie wybierz ten nowy kierunek i przygotuj, tak, zastanów się, jakby to mogło wszystko wyglądać, zrób sobie plan, porozmyślaj sobie. Natomiast jeszcze nie idź w to. Teraz byłoby za szybko, z jakiegoś powodu to jest jeszcze za wcześnie. Trójka buław na negatywie mówi nam, aby nie iść w tym kierunku, że to nie jest ten moment, nawet może, może powiedzieć cofnij się, jeżeli ktoś by już ten pierwszy krok zrobił, to cofnij się, bo tutaj niestety, ale przychodzi rozczarowanie, więc no być może chodzi o ten czas, tak, że to nie ten czas, nie ten czas, bo działanie na ten moment dałoby ci rozczarowanie i niespełnienie. No więc moi kochani, przeczekujemy ten miesiąc bez jakiegoś większego działania. Wręcz tak jak powiedziałam, możecie sobie nawet troszkę po prostu odpocząć. Nie mówię, że a może ktoś rzeczywiście będzie miał urlop, no chociaż może marzec, nie wiem, czy jest takim szczęśliwym miesiącem na urlop, no ale no nie wiem, może ktoś ma zaległy i trzeba jeszcze ten urlop wykorzystać, tak? Więc może w ten sposób. No będzie czas na to, aby sobie właśnie porozmyślać, poukładać, poszukać jakichś odpowiedzi w środku, w swojej mądrości, w swoim doświadczeniu. Natomiast co do tego nowego kierunku, no to jeżeli sobie już wszystko przygotujecie, to później przyjdzie czas na decyzję, tak? Nie yy, No jest tu wieża, więc mogłoby też być tak, że to nagle przychodzi coś. Tutaj może macie przy, jakieś przemyślenia, może już macie jakieś plany, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie ma tego punktu, tego pierwszego kroku i nagle tutaj wieża wpada i jest takie olśnienie, już wiem, co mam zrobić i ruszam. No może też tak być, ale wcześniej się należy do tego przygotować, żeby jakby być gotowym na ten pierwszy krok i mieć już właściwie wszystko, um, wyczuć tylko chwilę, tak? Może tylko mamy poczekać na ten dobry moment, na ten dobry punkt. Być może w takim kontekście to jest, to jest przekaz. Jeżeli chodzi, moi kochani, o sprawy związkowe, partnerskie, małżeńskie i tak dalej, i tak dalej, no to cóż, no dziesiątka pucharów to, to właśnie jest to spełnienie, tak? To spełnienie też w miłości, spełnienie, spełnienie w partnerstwie, poczucie szczęścia, spędzanie razem czasu. Bardzo możliwe, że gdzieś tam w ostatnim czasie na przykład trochę tego brakowało, więc być może będziecie mieli ku temu teraz okazję. I pomimo tego, że karty mówią, no w pustelniku gdzieś tam odchodzimy na bok, aby sobie pewne sprawy przemyśleć, zatrzymujemy się gdzieś w tej relacji, ta relacja tak troszkę jakby nie idzie być może do przodu, tylko stoi, ale wiecie, czasem właśnie ten spokój i takie, i, i takie nawet zatrzymanie doceniamy. Zastanawiamy się często, że przecież nie musi cały czas być coś w biegu, w ruchu, w rozpędzie. Wręcz przeciwnie, można właśnie odnaleźć radość w takim spokoju, w takim, w takiej rutynie, w takim powielaniu codzienności, tak, w tych rytuałach codziennych i to daje nam właśnie radość i spełnienie. Uważajcie, to znaczy tak, no jeżeli chodzi o te, bo akurat te dwie karty mówią o takim właśnie troszkę odsunięciu, tak więc ym, znajdźcie taki złoty środek, tak żeby znaleźć czas dla siebie, żeby, żeby po prostu mieć być może czas na realizację jakichś swoich tam, nie wiem, planów czy hobby, zainteresowań, mieć czas na przemyślenia, mieć czas na taką podróż w głąb siebie, a równocześnie podzielcie ten czas porówno, tak żeby wasz partner czy partnerka nie poczuł się w jakiś sposób taki odsunięty, odtrącony, tylko żeby tutaj też ta relacja miała szansę być w tym takim właśnie harmonijnym ustawieniu. Karty, no cóż, no dwójka pucharów mówi o dbaniu o siebie i, i o takim zabieganiu też o siebie nawzajem, tak, o wpatrywaniu się w siebie, w swoje potrzeby wzajemnie. Jest tu wieża, moi kochani. Ta wieża, pomimo tego, że ona tu stoi na środku, no właściwie do ogólnej energii nie powiedziałabym, żeby ona tutaj jest ta, była takim jakimś przestrachem wielkim, tak? Raczej powiedziałabym, że to może być takie olśnienie na zasadzie zrozumienia czegoś, że na przykład my sobie jesteśmy w stanie wyobrazić, że mamy, mm, mamy siłę w sobie, mamy też wybór, tak? Jeżeli chcemy coś zmienić, chcemy, aby nasze życie troszkę inaczej wyglądało, to my możemy to zrobić sami, możemy wybrać ten nowy kierunek, nie musimy się zdawać na łaskę i niełaskę losu. Możemy sobie właśnie to wszystko przygotować, przemyśleć, odszukać w sobie tych pokładów, czy odnaleźć w sobie tą siłę do, do jakiejś tam zmiany i tak jak mówię, nie zdawać się na przypadek, tylko w tej dobrej energii wybrać nowy kierunek, jeżeli czujecie, że jakaś zmiana w waszej relacji powinna nastąpić. Bo być może to osiągnięcie tej dziesiątki pucharów to jest takie właściwie poczucie, że mam już wszystko, tak? Mam już wszystko i może troszeczkę zaczyna wiać nudą i nie wiemy, jakiej zmiany potrzebujemy, żeby było jeszcze lepiej, żeby jakby troszkę odświeżyć tę energię. Może o to chodzi, żeby troszeczkę ją odświeżyć. Więc można się nad tym zastanowić, pomyśleć, być może troszkę się odsunąć, zatęsknić i wtedy będzie znowu od nowa jeszcze lepiej. No a single, moi kochani, no dla Was, moi drodzy, na pewno karty mówią o wchodzeniu w nową relację. Jak najbardziej jest to możliwe i to wręcz powiedziałabym, że może to spaść na Was jak grom z jasnego nieba i to relacja, która mogłaby być rzeczywiście jakimś takim no, spełnieniem, tak? Bo skoro dziesiątka pucharów, to spełnienie, harmonia, miłość i tak dalej. Natomiast myślę, że warto oczywiście patrzeć, patrzeć i widzieć, patrzeć i widzieć, bo między patrzeniem a widzeniem są, są subtelne różnice, tak? Więc, więc nie tylko patrzeć, ale moi kochani widzieć, widzieć, kto rzeczywiście pojawia się w zasięgu waszego wzroku i nie tylko reagować na to olśnienie takie na bazie fizyczności, bo to na pewno was przyciągnie w pierwszym rzucie, bo tutaj fizyczność w tym paziu buław zresztą też o tym mówimy, więc na pewno tutaj Was przyciągnie, ale zwracajcie uwagę na inne rzeczy, sprawdzajcie, nawet no i może nie sprawdzajcie, po prostu przyglądajcie się, tak? Korzystając z własnej mądrości, z własnego doświadczenia, przyglądajcie się, zwracajcie uwagę, co ten człowiek faktycznie ma Wam do zaoferowania, kim jest w rzeczywistości, jaki jest jego charakter, jakie jest jego serce. Na takie drobiazgi zwracajcie uwagę, nie spiesząc się, idąc, idąc powoli do przodu.
No i oczywiście wybierając ten nowy kierunek, czyli jak najbardziej możemy w to wchodzić. Dobrze, moi kochani, no to cóż, życzę Wam cudownego miesiąca marca, no i do usłyszenia już wkrótce.